Elo, elo widzowie, witam was w kolejnym odcineczku z Minecrafta. W tym odcinku jest ze mną greenpringer.
Siema.
Ale jakby on nie będzie w nim uczestniczył, jakby, wiecie, tutaj ja będę enchantował itemy, a on coś tam będzie robił we wiosce, ale no niech się przywita.
Nie, też chcę uczestniczyć w filmiku. Pro gamer tu.
Ale chłopie, ciebie nawet na serwerze nie ma. Jestem sam. Dobra widzowie, my sobie enchantujemy.
No, zaraz dołączę.
Mamy 27 level, a enchanting jest na 14. Ogromca. Ostrość 2. Tylko ostrość 2, ale się przyda. Wydajność 2. Tylko wydajność 2. <clears throat> Nie wiem, czy było warto, bo jeszcze zbroję musimy. I nie myślcie sobie, że to ja z Greenpringerem mamy podróbkę Minecrafta. Tylko to Jasiek przyjaciel nie ma prawdziwego. I
No to pro gamer,
przerywa coś Greenpringera. Greenpringer się zaciął. Opuść rozmowę i dołącz ponownie. Jaki to miecz? Ostrość 2, no tak. Czekajcie. Tak. Już. Greenpringer. Tutaj mu się chyba mikrofon popsuł, bo go wcale nie słyszę. Albo to mi się coś stało. Cyk, cyk. Okej, okej, okej. A już nie będzie, nie, nie. Dobra, w to pójdę. Widzowie, powiem tak, teraz to tak enchantuję, ale będę to wszystko łączył, jakby złączę, to tym się nie martwcie. Na razie są słabe, a my też ruszamy w podróż po świnki. Nie po świnki, po jedzenie. Mam tu coś? Tak, jest.
Ej, pro gamer, pro gamer.
Co?
Jeśli chcesz, żeby widzowie...
O, słychać go już w ogóle.
Jeśli chcesz, żeby widzowie uwierzyli, że masz oryginalnego Minecrafta, to dołączmy na Hypixela.
Ale nie mam po co, mogę nagrać nawet odcinek z Hypixela.
No to kiedy indziej.
No ProGamer, co ty robisz?
A co ja zrobiłem?
Czemu mnie zabiłeś?
A...
Zabiłeś mnie.
Widzowie, czy ja go zabijałem?
No tak, zabiłeś mnie.
Hej, coś mi...
A myśli chłop, że nie wiedziałem.
<laughs> Ostrość 2 mam na mieczu. Jakby dodało szerokie ostrze i Fire Aspect, to bym był w siódmym niebie. Jeszcze jakby była ostrość 5, Fire Aspect 2, grabież.
Ej, to kowadło może zróbmy.
A ty masz żelazo dużo.
No właśnie cały stak nawet mam.
No to zrób kowadło, a ja ci tam później troszkę dam żelaza.
Tego żelaza. No okej.
Nie.
Ej, a czemu my nie wchodzimy na cytadelę w ogóle? Nawet nie pokazaliśmy widzom.
Nie wiem. Ja i greenpringer na serwerze. U, świnka, czyżby to fajny biom, bo dużo świnek. A świnki równa się fajne jedzenie. Jakby no, świnki mają dobre jedzenie. Jakby się nie...
Ej? A. Ej, ja mogę spokojnie zbudować, skraftować.
Ale co?
No, kowadło.
Kowadło. Mhm. Ona szybko kopie? A, nie najwolniej. Sobie już jak jestem, to przerobię. Czy zbierać słod... No zbiorę zawsze coś. Jakby bieda z jedzeniem, spoko.
Ej, kowadło mam.
Bieda z jedzeniem to takie...
ProGamer.
No wiem, spoko.
A gdzie mam to kowadło dać?
Nie wiem, twoje kowadło u ciebie w domku.
A ja chcę, żeby było dla wszystkich.
No to obok enchantingu.
To może obok kopalni stawię.
No, ale już mamy... Trochę się oddaliłem, widzowie. Jagody są słabe, szybko głód spada i mało dają, ale no... Nie ma co narzekać, bo zawsze na 26 jagód na jakieś 15 minut wystarczy.
Ej, ProGamer, powiesz mi, skąd się zdobyła książki?
No, enchantowane. Do enchantingu wkładasz książkę i lazuryt i to się enchantuje w jakiś enchant.
Mhm.
Wracamy, bo już ciemno.
A.
Mamy trochę jedzenia. Tu ktoś to ty się wyciszyłeś, zmutowałeś, czy ktoś dołączył?
Nie, nie, nic. Nic nie zrobiłem.
To pewnie do mnie ktoś napisał. A więc my sobie tutaj wracamy do wioski. Najlepsza taktyka...
W ogóle mamy farmę. Mamy farmę, więc czego nikt nie zbiera pszenicy na przykład?
No bo jakby ja byłem teraz po takie jedzonko ze świń i ogólne jedzonko i mam 26 jagód.
Ej, ja nie mogę. Z dwóch pszenic wypadło mi aż 11 tych sadzonek.
Nasion, no ale zasiej też, bo jakby nasion dużo wypada i mamy dalej te kury.
Kury? Zobaczę.
Ja już jestem we wiosce.
Myślę, że one już... Nie mamy, nie ma... Ej, wybuchło. Wybuchło coś, więc pewnie uciekły.
Nie, one tu.
Ale gamer to...
Nie no, i to jest właśnie gra z Green Pringierem i Jaśkiem Przyjacielem. Ciągle jakiś creeper wybuchnięty i niezałatane.
Nie, to tylko tak z Jaśkiem przyjacielem jest.
No nie, wcale z tobą tak nie jest. Wcale nie miałeś zabić koło jego domu creepera i co z nim zrobiłeś? Wybuchłeś go.
A ja naprawiłem później to przecież.
Dobra widzowie,
Ej, a
oczywiście to będzie lepsza zbroja. My się żegnamy, no i trzymajcie się. Siema!